Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. W dzisiejszym materiale zabieram was ponownie do uniwersum Kung Fu Pandy, ponieważ postanowiłem, że opowiem wam o jednym z najlepszych przyjaciół Oogwaya, który finalnie wbił mu nóż w plecy, pokazując swoje mroczne oblicze. W dawnych czasach Kai był ambitnym, honorowym, nieustraszonym wojownikiem, który walczył ramię w ramię ze swoim najlepszym przyjacielem i towarzyszem Oogwayem w obronie Chin przed licznymi wrogami. Okazywał także wielką lojalność wobec bliskich mu osób, nosząc rannego towarzysza na swoich barkach przez wiele dni, do czasu aż w końcu znalazł sposób, aby uratować mu życie. Jednakże gdy dowiedział się o mocy chi, którą dysponowały pandy, ambicje Kaja zaczęły go pożerać, przekształcając go w przerażającą, destrukcyjną istotę, mającą obsesję na punkcie wzmacniania swojego ciała i posiadania nieograniczonej władzy. Wtedy to największy przyjaciel Oogwaya, pochłonięty przez wewnętrzne demony, zapragnął posiąść chi wszystkich innych mistrzów kung fu, a jego pierwszym rywalem został Oogway, który mimo wielkiego szacunku, którym darzył Kaja, zdecydował stanąć się mu na drodze. Kai był zaskoczony tą postawą, gdyż myślał, że jego towarzysz okaże mu wsparcie w realizacji jego planów. Jednak mimo dawnej przyjaźni nie zawahał się stanąć do walki z kompanem, któremu uratował życie. Mimo swojego potencjału bojowego, którym przewyższał innych mistrzów kung fu, Oogway zdołał wygnać go do świata duchów, gdzie Kai finalnie spędził 500 lat i gdzie jego apetyt na władzę i zemstę tylko się wzmocniły. Kai jest jednym z najstarszych weteranów kung fu, dlatego też po powrocie na ziemię większość współczesnych mistrzów sztuk walki nie było w stanie rzucić mu jakiegokolwiek wyzwania w walce. W potyczkach preferuje on walkę za pomocą mieczy na łańcuchach, których używanie opanował do perfekcji, chociaż widziano go również, gdy używał broni przypominającej wielkie topory. Ponieważ jest duchowym wojownikiem, posiada ponadprzeciętną siłę, szybkość, wytrzymałość, a także zwiększone moce regeneracji ciała. Jego największym atutem jest moc kradzieży chi pokonanych mistrzów kung fu. Kai po wchłonięciu czyjejś energii przemienia ofiarę w małą jadeitową ozdobę, którą nosi przy pasku, a w razie potrzeby może je użyć i przywołać pokonaną istotę w formie jadeitowego stworzenia, nad którym może przyjąć całkowitą kontrolę. Na wyróżnienie zasługuje również jego inteligencja i talent do nauki, który zademonstrował w momencie błyskawicznego opanowania i dostosowania do siebie technik pand związanych z kontrolowaniem chi. Jego intelekt pozwala mu również być mistrzem planowania, dzięki czemu z łatwością przechytrzył on Shifu, pozyskując tym wiedzę na temat swoich nowych rywali i ogólnej sytuacji. Pomimo tego, że Kai był pozornie nie do powstrzymania, nie jest on całkowicie niepokonany ani nieśmiertelny. Owszem, nie może umrzeć w sposób naturalny, poprzez użycie na nim potężnych technik kung fu, jak i nie mają się go choroby, nie podlega procesowi starzenia, a nawet superarmaty Lorda Shena nie potrafią go zneutralizować. Jednakże jako istota nadprzyrodzona może zostać uszkodzony za pomocą energii chi. Mogliśmy to zaobserwować w momencie, gdy wypełniony chi cios tygrysicy na chwilę go ogłuszył. I podczas finałowej walki z Po, gdzie panda przekazując mu ogromne ilości energii, po prostu rozsadził go od środka. Jeśli materiał przypadł Ci do gustu, zostaw pod nim komentarz o treści Wielka Armata Lorda Shena. Ja tymczasem uciekam szukać kolejnych pomysłów na filmy. Trzymaj się, cześć!